Co mężczyzna o tobie myśli? Co mężczyzna do ciebie czuje? I co będzie dalej między wami? Zobaczymy, w jakich ty jesteś dzisiaj energiach, że to rozkład jest twój. Tak. Tu czekasz na jakąś rozmowę, ale jej nie ma tej rozmowy. I ty cały czas możliwe odczuwałaś takie, że te czekania, czekałaś na to, żeby ktoś napisał do ciebie, bo tutaj takie idzie, że pisanie i ty czekasz na te SMS-y. Możliwe ktoś miał zadzwonić do ciebie, ale jednak tego nie było. Kontaktu i rozmowy nie było. I ty cały dzień w takich energiach, że ty czekałaś na tą rozmowę, a jej nie było. Jakoś tak. Albo myślisz o tej rozmowie, a jej nie ma. Dobrze. Co mężczyzna? Pomyśl teraz o swoim mężczyznie i zobaczymy, co mężczyzna myśli o tobie, co czuje i co będzie dalej. Co mężczyzna myśli o tobie? Oj, dużo myślę. Ma uczucia. Rozczarowany tym, że czeka długo. O takie uczucie, że on już chce tobie powiedzieć o swoich uczuciach, ale on taki, że długo czeka na to, żeby powiedzieć. On długo czeka. On tak jakby czuje już, że te uczucia, co ma, a naprawdę on ma miłość do ciebie, odczuwa, on takie zauroczenie. Możliwe to jeszcze nie ta miłość, która taka prawdziwa, która naprawdę zaakceptuje wszystkie takie minusy w człowieku, tak, w innym. Ale jednak ona trochę bolesna ta miłość, ale jednak on chce pokazać swoje uczucia, on chce powiedzieć coś, takie zauroczenie ma i on tak jakby swoje uczucia trzyma w sobie i czeka na to, żeby tobie o nich powiedzieć. No, cały czas o tak myślę. Co jeszcze ty myślałeś? Myślał mężczyzna o tobie, o tym, że ty dużo pracujesz, jesteś w takich chłodnych energiach, albo taka jesteś, że do swojego dojdziesz, że ty jesteś miła, ty umiesz i flirtować, i pracować, i jesteś taka rodzina, bardzo dobra, miła, ale w tenże czas ty, jak coś tobie nie podoba się, ty zawsze powiesz to. Ale ty tak powiesz, że to nieobraźliwe, od jakoś tak to powiedziano, że ty jakoś tak mówisz, w tenże czas jakoś i flirtujesz, ale w ten czas i miło, ale w ten czas możesz tak jakby obciąć swoim takim językiem, <laughs> można powiedzieć, że po prostu tak powiesz, ale jakoś tak to wyjdzie nie bardzo obraźliwe dla człowieka, że ty możesz powiedzieć, że ja nie chcę z tobą mieć kontaktu, ale to będzie tak, że ty jakoś tak wykręcisz tymi słowami, że ty po prostu powiesz, że człowiek nie obraża się na twoje słowa i potraktuje to, że to jest miło, że nic się nie stało. Jakoś tak. I on tak myśli, że ty po prostu taka jesteś. Też dużo pracujesz. I powiem tobie, to też mu podoba się, że ty jesteś taka sama po sobie. Niezależna. Ale nie pokazuje, że u ciebie, że ty masz dużo pieniędzy. Nie, po prostu, że ty dużo pracujesz, że ty jesteś zmęczona. Może też tak pokazać. Myśleć o tym, nie? Dobra, uczucia. A nuka, pokaż swoje uczucia. My to już zobaczyliśmy te uczucia, że on ma te uczucia, ale pokaż jeszcze uczucia, jeszcze raz. A mężczyzna w chłodnych energiach, no... Powiem tak, że on chce tobie powiedzieć o swoich uczuciach. On mówi, że chce od ciebie też szczerości. On chce usłyszeć też i od ciebie, że jednak, że ty też masz uczucia i szczerość, po prostu taką otwartą rozmowę. I on przyjedzie do ciebie, może przyjechać, może zadzwonić, może napisać, ale ja nie widzę tutaj jeszcze tej rozmowy, ale on planuje w tym, żeby to... Ta, teraz nie ma. Kontaktu możecie i nie mieć teraz. I mężczyzna czeka, ale ty jego przyciągasz seksualnie. Powiem, że i to, że między wami nie ma kontaktu, takiego dobrego spotkania, bo on by chciałby cię tak przytulić, tak jakby coś tobie powiedzieć, takie słowa miłe, że ty jesteś taka piękna, urocza, taka, no, że naprawdę, no on tego nie mówi, co ciekawe, że on nie mówi. Mężczyzna jest stabilny finansowo, może dobrze zarabiać. I no on męczy się tym, że on ma uczucia do ciebie, chociaż nie pokazuje. On tutaj w chłodnych energiach takich, że on pokazuje sam siebie, że on taki mężczyzna w chłodnych energiach, że on nie będzie pokazywać swoje uczucia. To, że on finansowo stabilny i pokazuje to, ty widzisz, że on daje sobie radę, że finansowo i może zazdrosny jest bardzo. Może, aha, chce zacząć na nowo, choć chce pokazać, że on jest sam. Możliwe mężczyzna był zajęty albo po prostu, no to pokazuje się, że on taki chce pokazać, że on jest kawaler, że on taki jakby może stworzyć, napisze albo przyjedzie tutaj, naprawdę będzie kontakt. On mężczyzna taki chce Można powiedzieć, taki szans wykorzystać z tobą. On mówi, że ja nie chcę stracić tego szansy i ja po prostu nie dam. Nie, to, że między wami teraz tak jakby niemożliwość spotkania, że nie mieliście, albo teraz nie możecie mieć spotkania i to jego męczy, bardzo cię ciągnie, przyciąganie ma bardzo seksualne przyciąganie, bardzo piękna jesteś dla niego. No ciekawe, ha, miłość, ale mówię, że bolesna miłość, taka męcząca trochę, taka dla was dwójka. Dla ciebie i dla niego. Dobrze, dobrze, dobrze. Zobaczymy, co będzie dalej między wami. Co będzie dalej między wami? Co będzie dalej między wami? Uch, co to między wami koniec teraz? Ty jesteś w chłodnych energiach i rozmowy, ale rozmowy bolesne. Tak jakby była rozmowa, która była nieprzyjemna. Ale jednak ty w dobrych energiach teraz. Ty teraz w dobrych energiach. Ty wyszłaś ze swojego tego stanu. Mężczyzna w chłodnych energiach, ale też zakochany. <laughs> Jesteście w jednakowych energiach, że tu mężczyzna naprawdę dobrze zarabia, mężczyzna napisze do ciebie, chce szansę od ciebie, jesteście w tych samych energiach, czasami jakby uczucia każdy ma. On czuje do ciebie miłość, zauroczenie, miłość, no tu naprawdę taka, tak jak po tym kartą, możliwe to bolesna miłość, ale ona jest. I to, że między wami teraz koniec, to też każdy zaraz sam po sobie, każdy pokazuje swój charakter, na odległość możecie być. Mężczyzna planuje napisać albo przyjechać. To tam ta karta to taka szóstka traf, ona taka jakby długa karta, to potrwa trochę między wami. Ale może on tak planuje, albo tak już czeka długo, nie? Ale naprawdę sam po sobie już stabilnie czuje, że on ma te uczucia do ciebie i mówi, że albo napisze, albo co będzie dalej, co będzie dalej. Ta mężczyzna zacznie na nowo, będzie romantyczna randka. A czemu rozczarowanie? On zazdrosny bardzo, albo on rozczarowany tym, że takie rozczarowanie będzie, że jakoś miało być spotkanie, a jego nie wyszło to spotkanie, od jakoś nie wyszła ta romantyczna randka i mężczyzna zazdrosny, rozczarowany, że nie wyszło, a on tak długo czeka rozmowy, a jej nie ma tej rozmowy. Tęskni bardzo.
Chce zmian, chce porozmawiać, chce flirtować, chce spotkania. Mężczyzna, no, chce na poważnie porozmawiać. Tutaj będzie poważna rozmowa. Powiem tak, tutaj naprawdę jest uczucia i mężczyzna przyjedzie na rozmowę, będzie poważna rozmowa, będzie mówić o swoich uczuciach i będzie mówić, że on chce, żeby ty była jego tylko. Jest szczera miłość, naprawdę, i która jest bolesna. To nie jest taka miłość, która... No powiem po wszystkim tym, po tej rozmowie, kiedy to może być telefoniczna rozmowa, to może być spotkania, tutaj od mężczyzny zależy, ale szybka, taka jak to, tako, raz i on będzie po prostu mężczyzna. I tutaj on powie, że on chce być z tobą i powie o swoich uczuciach i między wami wtedy, po tej rozmowie poważnej, tak jakby, bo każdemu zależy i tobie, i jemu zależy, będzie szczera rozmowa i po tej rozmowie naprawdę dojdziecie do wniosku, że uczucia są i że trzeba po prostu być razem. To po prostu razem, to też karta, to po prostu ta, że tylko po szczerej rozmowie. Chociaż każdy gdzieś tam nie będzie jeszcze do końca ufał, czy to jednak prawda. Jakaś taka będzie trochę szok dla ciebie, dla niego, że a to tak będzie, a to tak możliwe? No to będziecie razem. To będzie związek. Od razu mówię.